Elo, elo wszystkim, witam wszystkich na live'ie. Jak mówiłem, jest to Minecraft na telefon. Więc ja sobie tutaj już napiszę na czacie elo. Chwilę. Kto jest w ogóle na live'ie? Już napiszę elo. A my lecimy dalej. Ja tak wczoraj też miałem, więc spokojnie. Na poprzednim live'ie skończyłem dziwnie budować. Znaczy, jest jeszcze skończone, bo będą pod ziemią jeszcze rzeczy. A to sobie za chwilę. What the fuck, co tu się stało? Musimy najpierw... W ogóle poczekajcie chwilę. Dobra. Albo zrobimy to ze szkła z dołu. Dobra. Jak tam u was dzień mija? Poprawcie sobie grafikę, bo już widzę, że jest jakaś słaba. O, ktoś wbił, bo są dwa 725p. A, pikselek się nie mylę. Dobra, bang, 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 bang. Dzisiaj są wybory. Jakby ktoś nie wiedział, jak znowu auta, mówiłem, już mówiłem, tak ostatnio też mówiłem, mam otwarty balkon, bo jest taki zaduch u mnie. No i po prostu, no nie da się wytrzymać. Jeszcze mam wentylator koło siebie i ten wentylator prawie on tu nic nie robi, wam powiem. Tylko tyle. I to jest właśnie w ogóle... Ja nie mogę.
To damy sobie tutaj lampiczki. Dobra, i to sobie ładnie świecić. Tu będzie dzwonek. Tu będzie... Co ja zrobiłem? To są drzwi. I są tutaj drzwi. I jak mówiłem, tu jest dom. Może już sobie bardziej będziemy pomagać tym kreatywem. Po prostu będziemy już grać normalnie. Grajmy już normalnie może. I teraz tak, ja sobie będę musiał przejść. W ogóle ja się Steve nazywam. W ogóle sobie nazwę zmienię. Nie mogę, bo to znowu na ten. Co ja miałem zmienić? A, no tak, ja miałem zmienić tego kreatywa. Ukośnik. Bank, aha, bo nie itki, w ogóle nie mam itków. Ja mówię, że jeszcze można z tego drzewa coś robić. Można, ej, fajnie. Mamy na start kurde tyle drzewa, patrzcie. Tak nie było nigdy w Minecrafcie na telu. Jedna taka seria, nie? Tylko u Madczoka takie coś znajdziecie. Dobra, to sobie tutaj damy. I sobie pójdziemy od razu. O ludzie. Dobra, kop, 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 dziur, kop. W ogóle nie mam żarła. By się przydało coś do jedzenia. Czemu nikogo dalej nie ma? Halo? Halo, policja! Czemu nikogo dalej na live nie ma? Tutaj jest to zbierzemy. W ogóle z autem. Ten auto, ale dobrze jest ten auto, że mi czasem nawet pomaga. Czekajcie. Ej, to tu by było trzeba łóżko zrobić gdzieś. Ej, ale to jest nawet dobrze, że mamy te lampiony, bo... O nie. Zapomniałem, że ja tu nie mam Optifine na kompie to mi wyświeciło. No dobra. To jest lampion, kurde. Jak są te przedświęty... Te... No kurde, jak to się nazywało to przed świętami? Czemu nikogo nie ma na live, halo?
W ogóle zachęcam was do wbicia na moją grupę na Discordzie. No czemu taka słaba grafika jest? Ej. To jest ile? 725... 720p. A to czemu taka słaba grafika? Ej, poczekajcie. Mam ustawienia. Ja mogę tak to zrobić nawet. Jak to w ogóle ustawić? Jaką rozdzielczość tu jest? Coś tylko ustawia. Dobra, to walić. Przed live'em. Dobra. Zaraz sobie nie trzeba tutaj robić. Ale to jeszcze sobie tak pokopiemy. Tylko chodzi. To pokopiemy. O, jak miło. To sobie to zostawimy, bo ja tego nie wykopię. Jak że tego tu kurde będzie ten taki pierdyliard tego. O, ale lagi, ale lagi u was są, widzę. Dobra, pokopiemy tutaj. Czytamy też szkło. To tam jest niepotrzebne. Co miałem zrobić? Zrobię w ogóle itki już z tego. Nie ten głupi tekstur pak, nie. Zrobiłem. Dobra, tak to niech jest. Mamy itki, tylko nie mam jedzenia. I piecyk. Też jest ważna rzecz. Łóżko jeszcze zrobić, ale to. A w ogóle ja sobie jeszcze jedną rzecz oszukuję. Już nie będziemy oszukiwać, ale patrzcie. Zapiszę. Patrzcie, o. I patrzcie, teraz jest taka fajna komenda. Nie ma, ale nie wiem, czy ktoś ją zna, ale to jest kill. Patrzcie. Wszystko zdechnie. Ej, nie, co? Aha, napisałem kilo. Czekajcie. Czy ja kill napisałem kilo? Ej, kilo.
Kill. Czemu kilo mi to zrobiło? Tak. I to będzie... I siup. To mnie na dachu zapisało. Patrzcie, ile rzeczy zginęło. Pająk, proch. Nie, jaki proch? No kurde! Patrzcie. Zabito Steve. Komornicę. Szkielet, szkielet, zombie, proch. Komarnica, pająk, creeper, szkielet, pająk, creeper, pająk, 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 creeper, creeper, szkielet. Gracz Steve zginął. Czemu? Za co wszystko tak dedło? Nie no dobra, to było takie czary marką, chciałem pokazać tylko. Jak macie, wpiszcie. Fajna, bardzo, bardzo fajna komenda. Dzwonkownia. Przynajmniej sobie jedzenie. Sorry za dźwięki w tle, ale dobra. A coś w ogóle słyszycie? Sorry za dźwięki w tle. Teraz możemy to wykopać. O kurde, lagu. Dobra, i teraz możemy sobie to coś wykopać. Jak słyszycie, to sorry właśnie za te dźwięki w tle. Dobra, tutaj możemy sobie jeszcze dziurę wykopać. Ja poczekaj chwilę. To będzie... Rączką to... Dobra. Dobra, idźmy. To będzie... Dobra. I teraz... Dobra, jeszcze tak to wiemy. Ja co jeszcze jedną rzecz zrobię. Dobra, wbiłem sobie na mojego live'a. Na kompie, tylko na innym koncie. I patrzcie, teraz napiszę.
Dobra. Wiecie, co jest fajne w tej nagrywarce ekranu? Że tu po prostu nie ma tego opóźnień takich wielkich. Tu jest w ogóle bez opóźnień, to jest najmniejsze opóźnienia, jakie mogą być. I tu planuję, że to będzie kurde składzik. Tu składzik będzie. What? O, to jest takie coś. I dobra. Tylko tu musi być. A, bo to jest od tej strony, to trzeba wejść. Dobra, idziemy stąd. Idziemy coś upolować. Idziemy zwierzynę. O kurde, deszcz pada. Dobra, ej, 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 ej. Dobra, idziemy. Idziemy na zwierzynę. Ale ciężko coś w ogóle zauważyć, tak ciemno w tym telefonie. Idziemy po zwierzynę. Gdzieś jest tu jakaś zwierzyna? Ale tu w ogóle żadnej żywej duszy nie ma, tylko ja. O, patrzcie tam w kółko, co się dzieje. Czekajcie, widzicie ich tam? W ogóle ja mogę dla tego odcinka, odcinek dzisiaj z tego nagrać, jak chcecie. Ja go pomontuję, bo się uczę montować w ogóle. Na telefonie się uczę montować, ale za niedługo Sony Vegas pobiorę i będę miał tam na kompie się będę w ogóle uczyć montować. Natomiast zwierzyna, o, przepraszam, owieczki. Nie no, was nie zabiję. Jak se zrobię ten... Świnki, przepraszam też was. Pigi. Muszę pigi zabić, dobra. I Critic był chyba. A nie wiem, czy ten w ogóle critic wyszedł. Poczekajcie, ile mam tego? Aha, bo tu jest dobra stek. O, jest kurczak. Kuczok. Kuczok. Idziemy po kuczoka. No wiadomo, musimy coś zjeść, no to chyba musimy ich upolować, nie? O, to był critic shot. To był critic shot. Patrzcie, podgłośniam w ogóle. Dobra. A dać ciszę.
Dobra. Chrumki, chrumkacze. Chrumkacze już przed mną uciekają. Chrumkacze, stójcie. Przepraszam, że jestem taki, ale że ich zabiję, ale ja muszę. Po prostu, to jest gra, to muszę po prostu zabić, żeby upolować. To jest survival normalnie. Survival games, games, games. Dlaczego nie mogłem robić live'a właśnie na telefonie wtedy, w lewego, czy lewiatana, no to właśnie dlatego, bo ja miałem prawa autorskie i ja dlatego nie mogłem live'a robić, miałem karę taką na live jakby. Nie, przy prezydencie nie mogłem te live'a tego robić, dopóki też tego nie usunąłem, miałem taką karę jakby. Dopóki nie weszło na Gmaila i się nie skapłem, bo na Gmailu się w ogóle tam skapłem, w ogóle sobie ten przepalimy. To sobie przepalimy, wiecie? No. Aha, bo to są... Nie, nie mogę. Bo to są mokre deski, nie? Ja myślałem, niebieskie deski fajne, nie? A w ogóle ja lubię niebieskie, to jest mój ulubiony kolor. Teraz pójdziemy sobie drzewo ściąć, bo potrzebujemy na dechy. Będziemy deseczki sobie robić. Ucinać. Znaczy drzewo to jeszcze nie są deski, w ogóle zrobimy deski. Ile tego starczy, tyle tak na razie. Zaś najwyżej wrócimy. Kurde, głód mam. Widzicie, musimy się już powoli. A w ogóle ja sobie jedną rzecz wyłączę, czekajcie. Sobie tak, nie tu, tylko tu. Aha, nie opinia, nie opinia, ustawienia. Gra. Jest tu pole widzenia? Czy nie pole widzenia? Tego nie ma. W ogóle wiecie, że tu można. O, tu będzie kontrolerem można zrobić. Jasność sobie ustawimy na full. Zasoby. O, paczki zasobów. Moje zestawy. Ej, właśnie nie wiedziałem, że tu można ten zmieniać sobie paczki zasobów. Czekajcie, ukryj rękę, animację, pole widzenia. Animacja chodzenia to sobie wyłączę. Dobra. Nie tej animacji bardzo chodzenia, dobra. Się tam przepala. A, musimy w ogóle deski sobie zrobić. Żeby mi się to przepaliło. I dwa piece sobie od razu też zrobimy przy okazji. Aż tak mamy tego.
Co z nim jeszcze jeden piecyk? Piecyk kolesa jeszcze jeden zrobimy. Dobra, sobie troszeczkę tego użyczymy. Nie da się, kurde, no co za. Dobra, jemy już to se. Tamte deski. Byśmy za chwilę nie zdechli. Ała, kurde, noga mi spadła. Bo ja mam nogę na piłce i mi to spadło. Ała. Dobra. <gasps> D. Ej, napiszcie, jak ktoś. No, nie ma nikogo. Ale jak ktoś był, to napiszcie, że słychać. Wentylator, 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 wentylator. Łowce! Moje ulubione zwierzęta w tej grze. Dobra. Przepraszam was, ale musimy to zrobić, bo ja chcę łóżko. W ogóle ja mam żelaza. Ej, poczekajcie. Ja, wiecie co, kończymy tego live'a, bo ja muszę w ogóle jać. Ja jeszcze filmik nagram po drodze. Albo nie, nie nagram filmiku po drodze. To elo. Ja to potem też zrobię filmik, pomontuję go i to elo. Na tyle. Cześć.